Siema, z tej strony Drużyna Maniaków, to są Drużyna Maniaków, a dzisiaj nagrywamy Farma po dziadku, jest Blanka, jest Antek, patrzcie, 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 patrzcie.
O, tu jest. O. No wiem, nie patrz.
I Antek, Igor zakłada kanał! Jej! Zakładasz, nie?
Tak, patrzcie.
Włączaj, kotek. Kotek. Farma po dziadku!
Mam.
Pierwsza część!
Ej, a Minecrafta chcą mieć?
Oglądajcie! Nie? Chcą mieć Minecrafta, fajnego Minecrafta!
Której nie mam płyty, bo kolega tylko na chwilę.
No więc pa. Znaczy nie pa, tylko zostawcie łapkę w górę.
Dobra.
A my lecimy i...
Ej, zobacz, jaką mam bluzkę.
I dziadek ma takiego ciągnika.
Ej, Igor, zobacz, jaką mam bluzkę.
Żartuję.
A.
Dobra. Ile tych płatków? Kto to je zje? Nie wiem. Dobra, idziemy.
Jeżeli tak nie ma nic w tym domu, chyba że coś sobie porobimy. Co ty na to?
No dobra. Dawaj, są nowe maszynki, pokażemy.
Chyba że będziemy nagrywać na YouTubie.
No to dobra.
Co ty na to?
No, mamy coś.
Dobra, bierzemy jakąś kamerę, cyk.
A gdzie ty już schowałeś? Gdzie ty w tej szafce gdzieś?
Kurde, tutaj. Dobra, bierzemy.
Gumioki ubieruj.
I pokażemy. Uff, gdzie są moje gumioki?
No tam były, obok. Tu masz.
O, cyk.
Nie jakieś pantofelki, czy co to?
No nie, pantofelki to są baby. To są babci.
Baby? Dobra, z odcinkiem się przywitaj lepiej.
Więc siemanko, cześć wszystkim. Ja jestem Maciek, a dzisiaj pokażę wam moją farmę po dziadku.
Ej, a jak?
A ze mną jest mój kolega Bartek,
A dobry?
mój kamerzysta, który założy kanał.
Mhm. Tak. I tak, to jest nasza farma.
Jak chcecie drugi odcinek, to wbijcie pod tutaj 3 łapki w górę.
I nowe maszynki są.
Więc dzisiaj pokażę wam farmę. Zacznijmy może od domu. Dom jest dziadka, tylko jest odbudowany.
Odbudowane, ale powiemy, nie mieliśmy części na dach. To tak dach trochę wyremontowaliśmy, ale
No ale to jeszcze są bardzo wielkie rzeczy. Dobra.
czekajcie. Tu no taki dach jest, no takie.
Taki komin jeszcze stary.
No, dziadek nie wyremontował.
Jeszcze dziadka.
Ale chmury, Jezu. Dobra. O, tutaj jakieś dachówki przykryliśmy. Coś kapało. No to wejdziemy do środka.
Taki mały domek skromny.
No stary.
Tutaj telewizor.
No taki telewizor. Dobra.
Dobra, tutaj jest pokój, taki przedpokój, jakby tu ma telewizor.
No tutaj.
Dalej mamy kuchenkę z płatkami.
No tych dużo płatków jest.
No kupiłem sobie już na zapas, patrzcie, jaki dudek wody.
No mamy takie dużo, patrzcie.
Drabina tutaj taka, co tam było? Taki wody, deska surfingowa moja, kanapa, jeszcze się nie rozpakowaliśmy do końca.
No. Ale tutaj jest jedna kanapa, ale obok krzaczka takiego. No bo tutaj jest sypialnia.
I tam jest nasza sypialnia. Tutaj no mówię.
No to dziadka zdjęcie, jak kukurydzę kosił.
I tam są jeszcze dwa.
Tak jest.
Stary traktor jeszcze dziadek.
No stary.
Patrzcie, jaki fajny w ogóle mamy lampkę.
Mhm. O tutaj jest takie zdjęcie.
Góry, krajobraz.
Byliśmy w górach. I tutaj jeszcze jedno. To jest ten sam.
Dobra, możemy już zaczynać od pierwszej maszyny.
No dobra.
Maszyny, garaży i w ogóle.
No to tam. No to auto zaczniemy.
Naprzeciwko mamy dwa auto. Jedno nasze, ten czerwony pick-up.
Ten to nas, tak.
No.
Dobra. No takie miejsce, dziadek nie miał takiego. Tylko dziadek miał tak białego miał.
Dziadek miał tego, tylko rozmalowaliśmy go.
Zardze biała była to na czarno. Dziadka szopa.
Jeszcze stara.
Stara, ale...
Takie do przechowania jakieś kosiarki, jakieś kosy i w ogóle.
Tata... Dziadek, ja pamiętam jak dziadek...
Sam budował.
No dziadek, ja pamiętam jak dziadek wtedy ten... tam w prasie coś tam zapchało się, to on zamiast wyłączyć, to on tam i mu rękę tak porwało.
No, porwało i nie żyje.
Mhm.
I babcia też nie żyje, bo udławiła się rosołem.
<laughs> Zatrutym rosołem. O tutaj dziadek łowił ryby.
Będziecie mówić, że wszystko jest po dziadku, wszystko dziadek, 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 ale to wszystko jest po dziadku. Farma po dziadku.
Fajno.
Tytuł naszej nowej serii, więc wbijcie pod odcinek jeszcze w górę, proszę.
Idziemy pokazać nas oto kupiony ciągnik.
A, czekajcie, stop. A tu zatrzymaj. A, dobrze. Stop i teraz chcę powiedzieć, że tak, Igor będzie zakładał kanał.
Ja!
Jak będzie się witał? Gościu, jak będzie się witał?
Miał.
<laughs> Nie umie się witać. Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
I tak okazji.
Ja jestem kotełek!
Ale tak to nasze ksywy są. To jest Igorek, jestem Wajs, Kubaczka nie ma.
Ja wiem jak mój się będzie nazywał kanał Igorek.
Mówiłam ci, a ty nie, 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 kotek.
<laughs>
A potem Michael.
Uff, nie no, mój drugi. Dobra.
Więc będziecie mieć w opisie, jak się będzie nazywał, będziecie mieć i wbijajcie na kanał Antka, a to Nick Balcerzew.
Farma po babci, o.
Nie?
Wygrała coś tam.
<laughs> Przypadek.
<laughs> Dobra, to zaczynajmy.
Dobra.
Tutaj wybudowaliśmy, dziadek nie miał takiego czegoś. No.
To jest nowe.
Tutaj będzie kupiony znowu, oto nas kupiony.
No! To jest nowy ciągnik razem z Lizard.
Z kultywatorem. No tutaj z turem.
Nowy, bo to jest akurat razem z turem i taka fajna kupa.
No fajny powiem.
Fajny, fajny. Ten akurat jest nasz, nowy, a tak to reszta są dziadka odnowione. Znaczy niektóre też są nowe. A to?
No tutaj w krzakach dziadek zostawił.
A to jest odnowione.
Tak. Nie wiem, dziadek zostawił w krzakach.
Tutaj konie razem z wanną.
I dziadka konie pracowały. Pracowały w polu kiedyś.
W polu, tak.
Dwa konie.
I są te konie. Jeszcze żyją.
No zbudowaliśmy jakąś tam wiatkę.
Tak. To z drewna zbudowaliśmy.
No ale jakieś tam dachówki pokładaliśmy.
Jak do czarka i do tego, i do murzyna.
No. Tutaj jakieś lepsze już dachóweczki kupiliśmy.
Mieliśmy pokazać czarka!
No tutaj jakieś lepsze już. Ten jest z domu.
O, tu lepszy dachówki. O, lepszy od domu nawet.
No, u sąsiada ukradłem.
O Jezu, się wystraszyłam.
U sąsiada ukradłem.
<laughs> Gdzie tu masz sąsiada?
Tam gdzieś tam, w mieście. No tutaj nas oto ciągnik dziadka.
To już dziadka jeszcze.
To jest już dziadka.
A tamta jest przyczepa nasza tamta.
Tamta, nie no, to dziadka taka sobie odmalowali.
A właśnie, malowaliśmy ją tam przyczepę.
No tutaj prasa, dziadek nie miał. Nie, ale
I zaraz właśnie to...
wypożyczył, ale wypożyczył od Tak, my kupiliśmy, ale dziadek wypożyczył i tam rękę włożył tam, jak to było włączone.
Ale my kupiliśmy. No. A tego musimy odmalować, była cała w krwi. I tutaj
Silos. Silos i przyczepa też dziadka.
jest silos i przyczepa. Dziadek tego nie miał, silos miał.
Ale tutaj dorobiliśmy takie drewniane, żeby było trochę wyżej.
No. I tutaj nie miał tego pod spodem, żeby włożyć na przykład tam ziarenkę.
Mhm.
Ziarenkę.
Dobra.
Dalej lecimy do tego czerwonego domu, tego.
Obory takiej.
Obory.
No tutaj.
No, to jest nasze pole. I gdzieś jedno pole.
No.
Te dwa chyba, nie? Tamte i tam.
Tam jeszcze są i jeszcze jedno jest gdzieś tam za domem.
Tak. O, tutaj piękna nasza flaga.
Flaga.
Tak.
I tutaj złom dziadka. Dziadek autko miał, drzewo się walło. Drzewo spadło.
Tutaj ogólnie są złomy jakieś takie dziadka.
Dziadek, nie wiem, oto wiata dziadek miał, nie wiem, dziadek taki nie miał.
Tutaj jest wiata taka jakby. Dziadek sam zbudował, ale my odbudowaliśmy, bo drewno to było takie stare i w ogóle.
Cary takie.
Tutaj nasz nowy kombajn, który był chyba też dziadka, nie?
Dziadka, tak, dziadka to jest bizon, polski kombajn.
Tak.
O, pług, czteroskibówka, obrotówka i siewnik.
Pług. Tutaj siewnik mamy i taki tir.
I tir taki.
Z takimi bajkami jakby.
No i tutaj jeszcze rozsiewacz i poczekajcie, poczekajcie.
Tutaj jeszcze. A
To nie koniec, talerzówka. I musimy pojechać gdzieś autem, zobaczyć, poczekajcie, nie. Gramy na modach jakby co, nie?
tak, mamy mody.
Gdzie to jest tu? Musimy pojechać autem.
<laughs> Myślałam, że tym starym. Tylko naszym pick-upem nowym.
Tamten jest do...
Pokaż w środku.
Dobra, tutaj mamy tak.
Fajnie mam w środku.
Mhm. Dzisiaj będą też jakieś roboty w polu. Na razie jedziemy naszym motopick-upem. Ten to jest taki do miasta.
I tam jeszcze jest właśnie taki był, że ład do miasta, żeby tam wiatrak był.
A wiatrak.
Jest taki nasz do miasta, że ładnie wygląda. Mam okulareczki, fajnie.
Tak, okularki. Czapka John Deere'a. Fanów John Deere.
O Jezus!
Fanów John Deere'a jesteśmy. Ja jestem w sumie.
Tak.
Ja nie wiem.
Zresztą marka Lizard, też mamy dużo z tych sprzętów.
Takich nie wiem, jakiś tam bla bla bla.
Jakieś... Pokażę może wam potem modyfikacje, jakie są.
Dobra, mapy też.
O, z tamtego sąsiada widzieliście tam, tamten sąsiad, to tam i braliśmy od nich, bo takie ładne dachy.
Nie, zamiast kupować to w nocy spali, to oni my kradniemy chłop.
<laughs> No właśnie. No patrzcie, tam jest robota.
Robota, nie wiem, kto się buduje. Ja nie wiem, żem przyszedł.
Mamy sporo, sporo drogi do miasta. Nie?
No, a ja pijany coś, nie wiem.
Co ty piwo pijesz przed tym? Te płatki chyba coś tam dosypałeś.
Nie wiem.
Tak, babka dorosłą coś tam dosypała. O, jesteśmy chyba już w mieście.
Ja? O. I kup, o, wokółówka.
Przypomina trochę jedną grę. Możecie napisać jaką.
Tutaj nasza wokółóweczka. No, nasza wokółówka.
Mogę się zobaczyć też trochę miasta i rzeczy.
No to jedziemy se. Możemy zobaczyć.
Makla.
<laughs> A ty takie... <laughs>
O.
Patrzcie, jeszcze są 153. Patrzcie, jaki mam kibelek.
Idziemy w polu robić. No to
Ale nie, to dostaniemy do kolejnego odcinka, więc odtąd, od tej drogi, od tego naszego pick-upa. Więc dziękuję wam za oglądanie. Pokażemy jeszcze jakie są modyfikacje.
nasze.
Nasze modyfikacje. To było na tyle naszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, szyję w górę i będzie kolejny odcinek z farmy po dziadku. Jeśli wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba na kanale. Już dobyliśmy 15 subów. Gościu, 15. Więc to było na tyle.
To nie jest seria po dziadku.
Pa! To jest seria po dziadku.
To nie. To jest inny zapis.
No to nie, to jest nie zapis, więc patrzcie, to jest Wojan.
I jeszcze jest jego brat kogoś.
Jaki brat? To jest brat Abry.
No.
Tutaj. <laughs> Maciek. Czekaj, to jest od Kuby Posta, ten. A bo ja go na imię. Bondara, właśnie. I dalej możecie zobaczyć, jakie to są youtuberzy. To jest chyba Sławomir.
Nie, nie, zakapanem. Panie, panem.
Pa, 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 pa.